Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli widzieliście już posta na mojej karcie społeczności, to wiecie, że dołączyłem do nowej ekipy na polskim LegoTubie Zaklockowani. Jestem już piątym członkiem tej ekipy, z czego mega, mega bardzo się cieszę i dziękuję chłopakom, że mam szansę wystąpić u nich w ekipie. Jeżeli jeszcze nie kojarzycie tej ekipy, to wpadajcie do nich na kanał, ponieważ już tam pojawił się pierwszy odcinek z moją obecnością, z przedstawieniem mnie, tam coś powiem o sobie. Zresztą nie będę Wam za bardzo spoilerował, po prostu zapraszam do wpadania. Natomiast jeżeli chcecie dowiedzieć się bardziej, czym jest ekipa Zaklockowanych, to dzisiejszy odcinek powstał z myślą o tym. Dzisiaj porozmawiamy sobie z krainą klocków, no i dowiecie się dokładniej, czym są zaklockowani. Dzisiaj zadam mu pytania właśnie, czym są zaklockowani, jakie są projekty w przyszłości, czy będzie na przykład piosenka planowana i tak dalej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję tam na dole. Za co mega, mega Wam dziękuję, bo to wspiera kanał. No i myślę, że teraz bez przedłużania możemy przejść do pytań. No to co? Zaczynamy z pytaniami. Pierwszym moim pytaniem jest, kto był pomysłodawcą projektu Zaklockowani?
No, głównym pomysłodawcą był Klockowy Fan, to właśnie on wyszedł z tą inicjatywą. No i my się potem oczywiście chętnie w to włączyliśmy, ale no, jeżeli chodzi o tego, kto tutaj był sprawcą całego tego projektu, no to trzeba właśnie oddać, że był to Klockowy Fan.
Okej, i wy tu potem jeszcze dołączyliście. Kto był może kolejny? Pewnie Ognisty Klocek, bo tam z tego co słyszałem, to Ognisty Klocek jest kuzynem Klockowego Fana.
Tak, jest kuzynem Klockowego Fana, ale ciężko tak stwierdzić, kto następny doszedł, no kto doszedł po Klockowym Fanie, no bo to nie było tak, że po kolei były osoby brane, tylko mniej więcej chyba w tym samym czasie wszyscy dołączyliśmy.
Tak jest, rozumiem. Czyli Klockowy Fan wpadł na pomysł i postanowił Was zaprosić do tego projektu.
Tak, tak to właśnie wyglądało.
Dobra. Następne pytanie. Skąd taka decyzja o stworzeniu grupy? No pewnie to bardziej pytanie do Klockowego Fana, ale też możesz coś tutaj powiedzieć odpowiedzieć na to pytanie. Jak to z Twojej perspektywy wyglądało? Czy od razu dostałeś propozycję od Klockowego Fana? Dobra, zgadzam się, robię, biorę udział w tej grupie. Jak to wyglądało? Opowiedz o tym.
Także właśnie dostałem tą propozycję od Klockowego Fana i na początku nie byłem tak do końca przekonany. Wydawało mi się, że jakaś ekipa, czy to jest na pewno dobry pomysł. No przecież było już kilka ekip na LegoTubie i w sumie chyba poza tą najbardziej znaną, czyli cebulową ekipą, to żadna kolejna chyba większego sukcesu nie odniosła i zazwyczaj się to albo się rozpadała, albo no, jak mówię, nie odnosiła żadnych większych sukcesów, więc byłem dość sceptycznie nastawiony do tego pomysłu, ale w końcu dałem się przekonać i absolutnie nie żałuję, gdyż naprawdę świetnie mi się razem z całą ekipą tworzy filmy.
No tak jest właśnie, było dużo takich ekip, które od razu powiedzmy się rozpadły po niedługim czasie, natomiast już zaklockowani z tego co widziałem trzymają się 3 miesiące, no i miejmy nadzieję, że będą jak najdłużej. Ja teraz dołączyłem do tego projektu, też mega, mega się cieszę właśnie z tego powodu, no i myślę, że możemy przejść do kolejnego pytania. Jakie projekty planujemy zrobić w przyszłości?
No cóż, nie wiem, czy tutaj do końca mogę to wszystko zdradzić, ale myślę, że nie będzie z tym problemu. No generalnie jakichś takich większych projektów póki co nie planujemy, ale jeżeli chodzi o nadchodzące filmy, no to planowaliśmy coś takiego w rodzaju teleturnieju, że jedna osoba zadaje pytania, pozostałe osoby odpowiadają. I jeśli ten film się spodoba, bo zamierzamy go, myślę, że w przeciągu powiedzmy miesiąca nagrać, więc jeśli ten film się widzom spodoba, to myślę, że nawet jest szansa zrobienia z tego serii.
Okej, przejdźmy do kolejnego pytania. Czy będą jakieś spotkania?
Spotkania jak najbardziej będą. O, to w sumie mogłem o tym powiedzieć przy okazji pytania o te plany na przyszłość. No bo tak, planujemy się spotykać tutaj w gronie naszej ekipy. To będą bardziej takie spotkania na zasadzie, że spotykamy się z ekipą, aniżeli spotkania z widzami. Ale jeżeli jacyś widzowie będą chcieli wejść na te spotkania, to myślę, że nie będzie z tym problemu. Aczkolwiek no też nie oszukujmy się, jesteśmy póki co dość małym kanałem, więc właśnie nie sądzę, żeby tych widzów było znowu tak dużo chętnych do spotkania się w danym mieście. Więc dlatego właśnie będą to spotkania bardziej takie prywatne, ale jak mówię, jeśli jakiś widz będzie akurat miał możliwość przyjścia, to jak najbardziej zapraszamy. No planujemy, są plany dosyć już takie konkretne zrobienia spotkania w Krakowie. No i również drugim takim miastem, w którym na pewno spotkanie kiedyś się odbędzie. Myślę, że i nawet będą się tam częściej odbywać spotkania, bo jest to miasto, które akurat no praktycznie wszyscy członkowie Zaklockowanych poza Kamilem mają do niego dość blisko, czyli Poznań. Tam na pewno spotkanie się odbędzie. Przynajmniej jedno, a myślę, że i nawet w tym mieście częściej się spotkania będą odbywać.
Okej, mam jeszcze pytanie odnośnie mojego dołączenia. Czy ktoś jeszcze oprócz mnie, jako nowego członka ekipy Zaklockowanych, czy jeszcze jest taki pomysł dołączenia właśnie, żeby ktoś jeszcze dołączył jako szósta osoba do naszej ekipy?
No tutaj jeszcze wszystkiego nie będę zdradzał, ale powiem, że tak, jest taki plan, jest plan, żeby dołączyła jeszcze szósta osoba. Prawdopodobnie stanie się to gdzieś tak pod koniec wakacji. Więc tak, generalnie jest taki plan, aczkolwiek tutaj szczegółów jeszcze nie będę zdradzał.
No i jeszcze mam takie ostatnie pytanie, bo u mnie <laughs> była piosenka, dlatego też jeszcze pytam, tak się zastanawiam, czy kiedyś będzie jakaś piosenka z Zaklockowanych.
Będzie piosenka Zaklockowanych? No, nie wiem, prawdę mówiąc.
Tak, czy jest jakiś w ogóle taki projekt, czy kiedyś w ogóle padło coś takiego?
Powiem ci szczerze, że tak padło. Klockowy fan kiedyś się miał taki pomysł, z tego co kojarzę. O ile pamiętam, to on tam mówił, że właśnie na jakieś osiągnięcie iluś tam subskrypcji coś takiego byśmy mogli zrobić. No nie wiem. <laughs> Nie wiem, szczerze mówiąc, co sądzę o tym pomyśle. Myślę, że w sumie czemu nie? Może kiedyś coś takiego zrobimy. Nie wykluczam tego.
Okej, ja w takim razie dziękuję Ci za wywiad. Rozmawiał ze mną Kraina Klocków. Chcesz jeszcze, nie wiem, pozdrowić widzów ze swojego kanału, zaprosić na swój kanał czy coś takiego?
No tak. Pozdrawiam oczywiście wszystkich widzów, zarówno moich, Zabudowanego, jak i również naszych wspólnych widzów na Zaklockowanych. No i jak najbardziej zapraszam na mój kanał, zapraszam na Zaklockowanych.
Tak jest, link macie w karcie oraz jeszcze dam Wam link do Krainy w opisie. Dobra, myślę, że to już koniec. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!